Lipidy, czym sa oraz jakie są ich rodzaje i funkcje. pięć minut. Lipidy odgrywaja ważną rolę w organizmie. Nie tylko sluza jako rezerwa energii, ale także wpływaja na transport niektórych składników odzywczych. Jak są klasyfikowane? Lipidy, czym sa oraz jakie są ich rodzaje i funkcje. Lipidy odgrywaja bardzo ważną rolę dla naszego zdrowia. Sa maja kluczowe znaczenie dla rezerw energetycznych organizmu, ale także ingeruje w istotne procesy organizmu. Uczestnicza na przykład w transporcie składników odzywczych, regulacji temperatury ciała i innych. Cząsteczki te mają bardzo różnorodny charakter i pochodzą z różnych źródeł. W rzeczywistości najbardziej znamy je z roli, jaka odgrywaja w żywieniu żywych istot. Pełnia bowiem kluczowa rolę w przyswajaniu niektórych witamin i optymalnym funkcjonowaniu metabolizmu. Czym dokładnie są lipidy? Jakie są ich funkcje? Ponieważ często czytamy lub słyszymy ten termin w kontekście dbania o zdrowie i odżywiania, warto w końcu odpowiedzieć na te pytania. Więcej informacji na ten temat znajdziesz poniżej. Co to są lipidy? Lipidy to grupa cząsteczek biologicznych, które wpływają na odpowiednie procesy zachodzące w organizmie. W szczególności wchodzą one w skład błony komórkowej, sa podstawa produkcji hormonów, a przede wszystkim odpowiadają za magazynowanie energii. Zbudowane są z wodoru i węgla, chociaż w mniejszym stopniu mogą zawierać również siarkę, azot lub fosfor. W każdym razie charakteryzuje się nierozpuszczalnością w wodzie i stanowia jedna z głównych rezerw energetycznych organizmu. W tym miejscu należy wyjaśnić jeden ważny szczegół. Chociaż termin lipid jest często używany w odniesieniu do tłuszczu, należy zauważyć, że nie wszystkie lipidy są tłuszczami, ale wszystkie tłuszcze są lipidami. W związku z tym znajdujemy kilka rodzajów lipidów, które klasyfikuje się według ich właściwości fizycznych i pełnionych funkcji. Lipidy. Główna funkcja lipidów jest magazynowanie energii dla organizmu. Jednak uczestnicza one także między innymi w produkcji hormonów i syntezie witamin. Lipidy i ich rodzaje. Jak wyszczególniono w artykule opublikowanym w czasopismie naukowym Biochimica et Biophysica Acta, termin lipidy obejmuje różne związki o odpowiednich funkcjach biologicznych. Dlatego mówiąc o tych substancjach, ważne jest, aby wiedzieć, jak się je klasyfikuje. Zobaczmy więc rodzaje lipidów, jakie istnieją. Fosfolipidy.
Fosfolipidy składają się z łańcuchów kwasów tłuszczowych, fosforanu i glicerolu. Tworza struktury hydrofobowe, co oznacza, że odpychaja wodę. Ich najważniejsza funkcja polega na tworzeniu blon komórkowych. Ponadto wykonuje również inne czynności, takie jak trawienie innych tłuszczów w jelicie cienkim. Organizm jest w stanie sam wytworzyć wszystkie potrzebne mu fosfolipidy. Cholesterol. Cholesterol jest niezbędna cząsteczka dla organizmu. Wbrew temu, co myśli wielu ludzi, nie zawsze jest on zły. Przede wszystkim stanowi część blon komórkowych. Ponadto jest prekursorem różnych substancji, na przykład niektórych witamin czy hormonów, na przykład steroidów. Dlatego nasz organizm potrzebuje pewnej ilości cholesterolu do prawidłowego funkcjonowania. Jednak zbyt duża jego ilość może spowodować jego gromadzenie się w naczyniach krwionośnych. Jest to problem, ponieważ naczynia te mogą się zatkać, a co za tym idzie, istnieje większe ryzyko zawalu serca lub problemów niedokrwiennych. Glikolipidy. Glikolipidy to tłuszcze, które w swojej strukturze zawierają również cząsteczki cukru. Ich najważniejsza funkcja związana jest z układem odpornościowym. Znajduje się na zewnątrz blony komórkowej i działa jako sygnał dla niej. Triglicerydy. Triglicerydy składają się z tłuszczu i alkoholu. W szczególności są to cząsteczki, w które przekształca się nadmiar energii lub cukru w organizmie. Oznacza to, że tworza rezerwy energii. Podobnie jak w przypadku cholesterolu, nadmiar trójglicerydów ma również tendencję do gromadzenia się w naczyniach krwionośnych i pozostałych częściach ciała. Z tego powodu ich wysoki poziom wiąże się z problemami zdrowotnymi. Trójglicerydy. Trójglicerydy odgrywają ważną rolę jako rezerwa energetyczna organizmu. Jednak w nadmiarze są szkodliwe dla zdrowia. Steroidy. Steroidy, potocznie zwane sterydami, to cząsteczki złożone z cholesterolu i hormonów. Niektórymi przykładami mogą być testosteron lub estrogeny. Potrzebuje one cholesterolu do syntezy w organizmie. W szczególności pełnia funkcje regulacyjne i aktywujące. Ten artykuł też może Cię zainteresować. Wysoki poziom cholesterolu a pięć typowych błędów w diecie. Jakie funkcje spełniają lipidy w organizmie? Lipidy, w zależności od ich rodzaju, pełnia w organizmie różne podstawowe funkcje. Według publikacji w Molecular Biology of the Cell są to funkcje strukturalne lub sygnalizacyjne. W poniższej części artykułu szczegółowo opisujemy niektóre z najważniejszych. Rezerwa energii.
Główna funkcja tych cząsteczek jest służenie organizmowi jako rezerwa energii. jeden gram tłuszczu może dostarczyć organizmowi dziewięć kilokalorii. Kiedy dana osoba ma nadmiar cukrów, są one gromadzone w postaci zlogów tłuszczu. Będą wykorzystywane, gdy zabraknie innych źródeł energii, na przykład węglowodanów. Tworzenie struktur. Niektóre lipidy tworzą ważne struktury w organizmie. Najważniejszy przykład dotyczy blon komórkowych. Składają się z określonego typu lipidów. Z drugiej strony lipidy są również niezbędne do nadawania kształtu komórce i jej ochrony. Komunikacja między komórkami. Komórki komunikują się ze sobą za pośrednictwem różnych substancji pełniących funkcje sygnałów, takich jak witaminy, hormony i glikolipidy. Mają one za zadanie regulować niektóre wydzieliny i różne reakcje organizmu.